Przedtem. Czekaj, czekaj.
Jak grałem króla.
Szkolny Teatrzyk Kopciuszek ze Szkoły Podstawowej w Częstkowie przedstawia Księżniczkę na ziarnku grochu w oparciu o baśń Andersena.
Powiem wam coś w sekrecie. Był sobie raz król na świecie. Przy królu była królowa, a przy nich syn. Pusta głowa. Król stary sapał i chrapał. Do pracy mały miał zapał. Syn był podobny do króla, po świecie szerokim hulał. A czego szukał na świecie? Tego się z bajki dowiecie.
Najjaśniejszy panie, trzeba już przerwać spanie. Niech król miłościwy wstanie. Sen ma twardy jak chłop. Mości królu, hop, hop, ważne wieści przynoszę.
Co proszę?
Powiadam, ważna sprawa.
Budzić mnie nie masz prawa, gdy się we śnie pogrążam.
Najjaśniejszy panie, powróci młody książę. Zaraz przed tobą stanie. Trzeba wydać orędzie.
Dwóch błaznów teraz będzie.
Co? Jakieś nowiny?
Wrócił nasz syn jedyny.
Nareszcie, gdzież on?
Widziano go na placu, zbliża się do pałacu. I on, i jego świta, lud go po drodze wita. Witają go dworzanie, zaraz i tutaj stanie.
Niech wystrzeli armaty na cztery strony świata. Szykujcie ucztę huczną, chcę uczcić syna ucztą. Chcę go przyjąć z paradą, niech się tu goście zjadą. Książęta i księżniczki, dziewczęta białoliczki, rycerstwo mego kraju, niech trębacze grają.
Dla księcia lepsza para, nie krowa, lecz fujara.
Jak rzekłeś, tak się stanie, najmiłościwszy panie.
Zajechały karoce.
Śpiesz się, ochmistrzu, prędzej!
Śpieszę się, lecę, pędzę.
Serce mi w piersi skacze. Słyszysz? Trąbią trębacze. Zbliża się syn nasz miły.
Czekać już nie mam siły. No chodź, niech cię przytulę, niech cię uścisnę czule.
Przywitaj się i z królem. Pokaż się. Wypiękniałeś, urosłeś i zmężniałeś.
Pewno nie zmądrzałeś.
Widzę, że podróż służy. Jak ci było w podróży?
Ojcze, matko, podróż przeszła mi gładko. Chętnie wróciłem wreszcie, ale się zbytnio nie cieszcie.
Przebiegłem lądy świata, wędrowałem 3 lata. Byłem w zamorskim kraju,
W królestwie baju, baju,
w państwie Patataju, na morzach lazurowych, na wyspach koralowych i dziś w rodzinne strony wracam bezskończony.
To martwi nas, mój synu, cóż tego jest przyczyną? Czyż księżniczek mało? Czemu tak się stało?
Dziecinny jest nasz książę, któreż się z takim zwiąże, najmściwszy panie?
Milcz, bo ci spuszczę ranie!
Księżniczek dużo bywa, lecz gdzie jest ta prawdziwa?
Z tym, synu, różnie bywa.
Och tak! Niewiele osób zna niezawodny sposób, by poznać, czy prawdziwa księżniczka, czy fałszywa.
Królu i ojcze, poradź, jak mam się z tym uporać.
Nie troszcz się, synu, o to, gdzieś szatę szczero złotą, bo uczta się odbędzie, wydałem już orędzie i dziś z całego kraju na ucztę przyjeżdżają dziewczęta białoliczki i panny, i księżniczki, a spośród nich prawdziwą odnajdziesz jako żywą.
Matko miła, pociesz serce strapione i znajdź mi godną żonę.
Wśród różnych głupich lalek znajdziesz żonę, synalek.
Znów mnie obraża błazen.
Nie ujdzie mu to płazem, zaraz go pasem złoję.
A ja się nic nie boję. Niech wiedzą wszyscy i wszędzie, co głosi królewskie orędzie. Uwaga ludzie, uwaga! Król miłościwy wymaga, żeby prawdziwe księżniczki włożyły złote trzewiczki i żeby każda przed nocą przybyła złotą karocą na królewskie przyjęcie, gdzie czeka król z młodym księciem. Ogłosiłem królewskie orędzie, a co ma być, to będzie. Jadą, jadą księżniczki, rżą ułane koniczki, błyszczą złote trzewiczki, śnią jedwabne spódniczki. Jadą, jadą do króla, a wiatr po głowach im hula.
Następną księżniczkę wprowadź.
Już 500!
Odfajkować.
Księżniczka srebrna chmurka.
Jestem 16. córką 17. księcia. Nie chodzę na przyjęcia, na uczty i na bale. Chcę wrócić do mych lalek, do miłych mych siostrzyczek, takich jak ja, księżniczek.
Ona jest jeszcze mała, na pewno by płakała, a prawdziwa księżniczka łzami nie szpeci liczka.
Księżniczka marcepanu.
Najjaśniejszemu panu jest znana moja matka, księżniczka Marmoladka, bo była wychowanką królowej kawy z pianką, a ja chcę zostać księżną i damą być zamężną.
Och, my nie kochamy tak cukierkowej damy.
Księżniczka pięciu sosen.
Mam 17 wiosen, mój dom to zamek leśny. W mym zamku śpiewam pieśń. Mam 4 srebrne kozły, które mnie tu przywiozły, i 2 tygrysy rącze, które w zaprzęgu łączą, i lwa ze złotą grzywą.
Wygląda na prawdziwą.
Podobna, bo nadobna, lecz to rzecz osobna. Lecz ja wyznaję szczerze, w prawdziwość jej nie wierzę.
Księżniczka wędrowniczka w czerwonych rękawiczkach.
Królu, królowo, książę, daleka tutaj dążę. Po świecie wędrowałam, rozmyślałam, wzdychałam i wierzę, zamęście da mi największe szczęście. Kto mnie za żonę pojmie, będzie mógł żyć spokojnie.
Prawdziwa czy fałszywa? Jest bardzo urodziwa, lecz ja wyznaję szczerze, w prawdziwość jej nie wierzę.
Księżniczka hulajnóżka tańcząca na paluszkach.
Najmiłościwszy panie, przybyłam na wezwanie. Jestem jak puszek zwiewna, jak ptaszek śpiewna. Ja wśród motyli mieszkam, z łupiną do orzeszka zrobioną mam karocę. I fruwam, i trzepoczę, i tańczę dni i noce. Kto schwyta mą postać, mym mężem może zostać.
Zanadto jesteś zwiewna, a zwiewna jest niepewna. Przypływa i odpływa.
Nie, ta nie jest prawdziwa.
To była 506, sala jest całkiem pusta i dziewcząt krwi księżęcej nie ma już królu więcej.
No trudno, rzecz się gmatwa. Idź już, pogaście światła.
O, niebo się zachmurza, błysnęło, będzie burza.
Każ pozamykać bramy, a nas pozostaw samych.
Ach, serce smutku grążę, serce księżniczki wzywa, lecz gdzie jest ta prawdziwa? Co robić, ojcze królu?
Popatrzcie, co się dzieje! Grzmi, błyska, deszcz się leje, szyby w ulewie mokną.
Trzeba zasłonić okno. Och, zniszczcie się, drodzy moi, ktoś tam pod bramą stoi.
Dziewczyna! Spójrzcie bosa, deszcz spływa jej po włosach, po czole, po policzkach.
To przecież jest księżniczka.
Księżniczka? O mój Boże, cała wodą ocieka.
Pewnie przyszła z daleka.
A może jest prawdziwa?
Cóż, w życiu różnie bywa. Paziu, weź latarnię, zapal świecę i leć na schody.
Lecę!
Czy ładna jest, czy młoda?
Idą, idą po schodach.
Miłego gościa mamy.
Nie mam wyglądu damy, niech za to mnie nie gani najjaśniejsza pani.
Jaka drżąca, zziębnięta.
Zsiniałe ma rączęta.
Jaka miła i gładka.
Ja jestem Pirlipatka, swój pałac mam daleko, za górą i za rzeką. Gdy jechałam przez lasy, oś pękła u kolasy. Dwa konie okulały, koń czarny i koń biały. Stan Grec spuszony grzmotem uciekł z drogi z powrotem, więc sama szłam piechotą, przez las, przez deszcz, przez błoto. Pantofelki w kałuży zgubiłam podczas burzy. Przyszłam na wezwanie, najmiłościwszy panie.
Idź, Pirlipatko, z paziem, przebierz się na razie, przeszukaj szafy moje, tam znajdziesz różne stroje, godne dla tak ślicznej damy, a potem wróć, czekamy.
Dziękuję, miłościwa pani.
Prawdziwa czy fałszywa?
Ja mam w tych sprawach wprawę, dowiemy się niebawem, lecz mi panny służebne do tego są potrzebne. Niech tam któraś pomoże, wnieście tu szybko łoże, to ze słoniowej kości dla honorowych gości. A jeszcze poprząś materaców 8, do tego 10 pierzyn wypchanych jak należy. A z piwniczego lochu przynieście ziarnko grochu. Dajcie mi to ziarenko grochu. Dobrze, teraz po trochu łóżcie materace, no prędzej i bierzcie się do pierzyn. Wygładźcie jak należy. Teraz dwie kołdry atlasowe, 3 poduszki puchowe, jasieczek i gotowe.
Ciekawe niesłychanie, co dalej z tym się stanie.
Miłościwszy panie, królowo miła, książę, znowu przybywam, lecz nieco odmieniona.
Ach, to jest dla mnie żona. Ojcze, matko.
Księżniczko Pirlipatko, jaśnieje twa uroda i twoja świeżość młoda, jak lekit błękit nieba, lecz ci odpocząć trzeba. Oto jest gotowe łoże z kości słoniowej, puchem usłane gładko, dla ciebie, Pirlipatko.
Tak, słuszność ma królowa. A jutro na audiencję przyjdź do sali książęcej. Idź spać już, dziecko moje.
Ledwo na nogach stoję, bo chyba przyznać mogę, że trudną miałam drogę przez lasy podczas burzy.
Niech ci to łoże służy, ja też jestem zmęczona.
Ach, to jest dla mnie żona. Nikt inny, tylko ona. Popatrzcie, ojcze, matko.
Dobranoc, Pirlipatko.
Niech wiedzą wszyscy i wszędzie, co głosi królewskie orędzie. Król stał dziś w dobrym humorze, więc każdy o każdej porze marzy jeść na królewskim dworze.
Idź, paziu, do księżniczki, przez tajemne drzwiczki. Czekamy już od rana, więc jeśli jest ubrana, przyprowadź ją tu żywiej, bo król się niecierpliwi.
Ciekawa wielce sprawa.
Ja też jestem ciekawa, czy śniłeś mój pieszczochu o księżniczce na grochu?
Wszystko się wnet rozstrzygnie.
Przyszłam na wezwanie, najmiłościwszy panie.
Witamy cię, księżniczko. Czemu tak blade liczko? Czyżbyś niedobrze spała?
Ach, nie zmrużyłam oka, choć była noc głęboka, leżałam, nie kłamie, na czymś twardym jak kamień. Mam sińce całe ciało, okropnie obolałe. Noc taką, proszę wierzyć, nie każdy mógłby przeżyć.
Spójrz, synu, oto ona, wyśniona narzeczona. To prawdziwa księżniczka od głowy do trzewiczka, skoro grochu ziarenko było dla niej udręką.
Tyś, księżniczka jedyna, bądź żoną mego syna.
Najmiłościwszy panie, jak rzekłeś, tak się stanie. Ja przecież kocham księcia.
Weź się, synu, w objęcia.
Chodź, niech cię przytulę.
Tak zawsze robią króle.
Niech lud mój się weseli, będziemy wreszcie mieli żonę następcy tronu. A ziarnko grochu weźcie, wydostańcie spod pierzyn i niech w skarbcu leży, w szczerozłotej szkatule.
Tak zawsze robią króle. Niech wiedzą wszyscy i wszędzie, co głosi królewskie orędzie. Lecz książę następca tronu przy dźwiękach tysiąca dzwonów, jak każe zwyczaj rycerski, porzucił stan kawalerski. Księżniczkę pojął za żonę i wszystko jest załatwione, bowiem w ubiegłą niedzielę odbył się ślub i wesele.